Halo, halo, cześć wszystkim. Zabieram Was dzisiaj na przepiękną wycieczkę na Słowacji. Pójdziemy do chaty przy Zielonym Stawie w Dolinie Kieżmarskiej. No można się tutaj dostać swoim samochodem albo linią autobusową z trama, tylko proszę wcześniej sprawdzić, czy obecnie kursuje. Wędrówkę rozpoczynamy przy parkingu samochodowym Biała Woda. Opłata za cały dzień to 8 euro. Według szlaku powinniśmy iść około 3 godzin, ale zapewne zrobimy to dużo, dużo szybciej.
I docieramy do miejsca Razdziestie nad Matliarmi na wysokości 1020 i do chaty przy Zielonym Stawie mamy 2 godzinki 30. Ahoj. Jesteśmy na Razdziestie Salwiowy Promień. I do chaty przy Zielonym Stawie mamy 2 godziny 5 minut. A tutaj możemy iść do Białe Pleso, Kopskie Sedlo i do Tatrzańskiej Jaworiny. Ścieżka jest bardzo przyjemna. Generalnie nie ma tutaj żadnych utrudnień. Także spokojnie tutaj z dziećmi można przyjść. Wręcz jest fantastycznie. Przed nami Kowalczykowa Polana. Tutaj też odbija szlak do Folwarskiej Polany i można dojść do Skalnego Plesa. A my dalej podążamy oczywiście żółtym szlakiem i mamy godzinkę 50.
Przechodzimy teraz przez teren, który został nawiedzony przez ogromną wichurę w 2004 roku. Była tutaj wielka karimata, oni tak to nazywają. Uznawana była przez Słowaków za największą katastrofę naturalną w ich kraju.
Tak wygląda panorama, jak się odwrócimy do tyłu. No jak widać, górą troszkę wieje. Zresztą tutaj w dolinie również. Wiatr jest dosyć zimny, ale na szczęście przyświeca nam tutaj słoneczko i troszkę nas tutaj ogrzewa.
Dobry. No i niesamowite, bo tutaj w ogóle przestało wiać. Widać, że górą dosyć ostro wieje. A tutaj jest taka cisza, spokój.
No, Zielony Staw Kieżmarski, jak sami widzicie, położony jest w przepięknej scenerii. Leży w kotle polodowcowym i z trzech stron otaczają go prawie pionowe ściany szczytów. Staw uważany jest za jeden z najładniejszych stawów w Tatrach, a to dlatego, że ma taki kolor zbliżony do turkusowego.
No i kochani, już widać schronisko nad Zielonym Stawem. Fantastycznie nam tutaj słoneczko daje cień oświetlonych szczytów. No wygląda to rewelacyjnie. I tym sposobem praktycznie po 2 godzinach docieramy do schroniska. No, przyszliśmy tutaj godzinkę wcześniej, więc tempo mieliśmy bardzo dobre, pomimo tego, że jeszcze przecież idę i nagrywam. Polecam każdemu ten szlak. Latem idzie się troszeczkę inaczej, bo idzie się tam górą. Przechodzi się tam potem dalej przez mostek. No a zimą się idzie tędy. Bezpiecznie, dlatego, bo zawsze tam z tamtej strony mogą zejść jakieś niewielkie, ale mogą zejść jakieś lawiny. No i tu jest właśnie mostek, przez który przechodzi się, jak się idzie letnim szlakiem. Zielony staw, jak widać, jest zamarznięty. Trudno powiedzieć, na jaką głębokość, więc raczej, o Jezus, nie próbujmy po nim chodzić, aczkolwiek jak widać, że ludzie tam chodzą, ale bezpieczniej jest zostać jednak na brzegu.
Znajdujemy się w chacie przy Zielonym Plesie na wysokości 1550 metrów nad poziomem morza. No i mamy tutaj tablice informujące, gdzie możemy stąd pójść. No tutaj latem zawsze można sobie fantastycznie usiąść, buźkę wystawić do słoneczka, bo wtedy słońce jest dużo, dużo wyżej i wychodzi nam tutaj właśnie zza gór. I tak po kolei powiem Wam, jakie mamy tutaj szczyty. Od prawej strony.
Mamy Jastrzębią Turnię, Kołowy Szczyt w chmurach, Czarny Szczyt, Mały Durny Szczyt, Durny Szczyt, Złotą Turnię, Mały Kieżmarski Szczyt.
O proszę, tam też zjeżdżają. No, w Tatrach Słowackich jest dużo spokojniej niż u nas. No i kochani, po jedzonku jakimś tam, po piwku wracamy już z powrotem na parking. Wracamy tym samym szlakiem. No troszkę nam się już tutaj zachmurzyło i zaczyna nawet delikatnie sypać śnieg. No i tak wyglądają góry w drodze powrotnej. No i do Białej Wody, do busa na parking mamy jeszcze 25 minut. Bardzo przyjemna wycieczka. W sumie to wyjdzie nam chyba 5 godzin. Z odpoczynkiem oczywiście w schronisku. Także fantastyczny dzień. No, Łomnica jest w chmurach. A i tak pięknie tutaj nam zachodzi słoneczko. No jest cudownie. I dotarliśmy do parkingu. I będziemy wracać do Zakopanego. Dzięki za uwagę, kochani. Trzymajcie się i zapraszam na kolejny filmik. Cześć.